Siemaneczko, z tej strony Yoshi, to jest kolejny NosWywiad. Dzisiaj moim gościem jest Casta.
Siemano.
No i zagościliśmy u niego w Minilandzie. Standardowo mamy kilka pytań, no bo w sumie jak sama nazwa wskazuje. Czy jesteś gotowy?
Owszem, jestem gotowy.
<laughs> Dobra, na początek powiedz mi, odpowiedz mi na standardowe pytanie, jak w ogóle się zaczęła twoja przygoda z Nostalem?
No. Szczerze, pamiętam jak na samym początku NosTale, jeszcze jak było te stare Nosville i te tam te zadupia takie jak łąki i kopalnie.
Mhm.
Zrobiłem sobie pierwszą postać, wbiłem chyba z trzydziesty level, no i stwierdziłem, że ta gra nie jest dla mnie, no jakieś cukierkowe, pedalskie klimaty w stylu mangi czy coś. Wtedy jeszcze się tam tak tym nie interesowałem jakoś, nie podobało mi się. Więc opuściłem grę na jakieś pół roku lub rok, już nie pamiętam. Potem wróciłem na NosTale za, no właśnie jakiś rok. Stwierdziłem, że gra nie jest taka zła, pograłem trochę, poznałem paru ludzi. No i tak się w sumie zaczęło, nie? I siedzę aż do teraz. I nudzę się w sumie.
Tak, nudzisz się, nudzisz się. Właśnie później pogadamy o tym nudzeniu się, kurczę. Do tego, to powiedz mi, kurczę, skąd w ogóle wziąłeś y, pomysł na nick?
Szczerze?
No.
Raid Casty.
<laughs> Dobra, czyli, czyli tak w sumie zrobiłeś rajdzik, sobie myślisz, kurczę, Casta i, i lecimy z tym koksem.
<laughs> No. Ta. Kompromis. No.
Słuchaj, no jako że jesteś też starym graczem i zadaję to w sumie każdemu dziewięćdziesiątemu plus albo też staremu graczowi, właśnie co myślisz w ogóle o tej nowej pseudoglacy, czyli w sumie o Kaligorze? Czy, czy to w jakiś sposób...
Raid Caligora, ta? Mm.
No, dokładnie.
No, zepsuli tym strasznie grę, co tu dużo mówić. Nie ma praktycznie ludzi na glacy. Jedyne kiedy wchodzą, no to wtedy jak Kaligor wyskoczy, czyli w weekendy albo w tygodniu na losowym jak wyleci.
Mhm.
Biega ewentualnie tam parę osób, z tego kurde połowa to biega na minilandzie, na bufach. Lipa straszna jest. Nie chce mi się tam chodzić. Kiedyś cały czas siedziałem na glacy. Miałem nawet wyposażenie specjalnie pod glacę, a teraz to wszystko wysprzedałem, bo nie ma sensu.
Mhm. A słuchaj, no bo o ile, o ile dobrze mnie słuchy doszły, to wygrałeś e, turniej P V P, tak?
No. Tak, wygrałem.
No i właśnie, e, co cię skłoniło w ogóle, żeby P V P grać? Bo jednak nie jest aż tak dużo graczy, którzy cisną to P V P ciągle. Nie wiem, czy ty też tak właśnie ciągle, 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 czy...
Znaczy się, wiesz, założenie moje w tej grze ogólnie od samego początku było takie, żeby wszystkich rozpierdolić.
Mhm. <laughs> To, to srogo.
<laughs> Żeby być najlepszym.
Innego celu w tej grze nie miałem. Nie marzy mi się dziewięćdziesiąty dziewiąty level i Red Elita top jeden, kurde, czy coś. Po prostu chcę być najsilniejszy. Pod względem P V P oczywiście. No i może kiedyś też glace, jeżeli coś się tam zacznie dziać w końcu.
No bo w sumie póki co chyba jesteś już najsilniejszy. Jakby nie patrzeć.
No, jakby nie patrzeć, mimo wszystko to był turniej. Karty były dobierane w ten sposób, że przeciwnik nie wie, na co wbijesz, więc można powiedzieć też, że to dużo szczęścia tak naprawdę.
Mhm, okej.
Jestem mocny, nie będę tutaj obijał bawełny, no ale kurde, są jeszcze gracze, którzy, z którymi mogę też przegrać. Wszystko zależy od farta po prostu, jak komu co wbije, no. Tak się złożyło, że ten turniej ja wygrałem. Miał wygrać Knajcik, no ale nie udało mu się, z czego bardzo się cieszę.
A przyzna... <laughs>
Zawsze był taki pewny siebie, no a tutaj niespodzianka, koniec. Trzecie miejsce.
A kto zajął, kto zajął drugie w ogóle, bo <laughs> niewtajemniczony.
No ale drugie Aksarnus.
O.
No i Łysy zajął trzecie.
<laughs> No nieźle. To powiedz, powiedz mi, jaką to kartą ich tam wszystkich powymiatałeś, albo jakimi kartami?
Yy, tylko dwiema w zasadzie grałem. Raz wbiłem na zwiastuna, ale to była totalna porażka. Walczyłem z graczem, no dużo słabszym ode mnie. Wiedziałem, że mogę sobie pozwolić na zabawę z nim. No ale ta karta jest taka gówniana, że to jest niepojęte. Jedyne co ona posiada to ten ostatni skill, last tak zwany. Nie wiem czemu tak to nazywają, no ale już mnie to wali w sumie. Jeżeli walniesz wcześniej debuffa, a potem lasta, to damage się zwiększa kilkukrotnie i potrafi napra- naprawdę dużo przypierdolić. I przebija się na przykład przez buffy od zwiadowcy, tego co y, kryta zmniejsza do siedmiu tysięcy maksymalnie.
Aha. Aha, rozumiem.
Więc, no ale mimo wszystko to jest karta wojownika, nie ma w ogóle celności, z, z łucznikami to jest porażka, poza tym lastem to ta karta nie ma nic do zaoferowania. Niby jest ta regeneracja osiemdziesiąt procent szybsza, ale ona wchodzi też lipnie strasznie. Niby jest pięćdziesiąt procent, ale nieraz, kurde, po dziesięć razy próbowałem kogoś na to złapać, ale nie wbijało. Aż tak w zasadzie to tylko Warkiem i Mnichem walczyłem.
O, no to dosyć...
No Mnich, nie ma co mówić, jest bardzo dobrą kartą. Chyba jedną z dwóch, które ma wojownik do zaoferowania dobrych. Drugi to jest War. No ale War jest strasznie wolny, w sumie jak to War. Typowy tank. Dobre może zrobić z niego zabójcę niezłego, no ale tak to mnich.
Czyli mówisz, że em, też ta nowa S P, czyli właśnie y, Battle Monk wyeliminował też mm, te poprzednie lepsze S P. W ogóle jak, jak patrzysz na to, że y, powychodziły właśnie te nowe S P, jak to pozmieniało w P V P według ciebie? Czy dużo zamąciło?
No, z pewnością dużo, bo jednak Warkiem wszystkiego bym nie zdziałał. War na maga to jest no porażka i to straszna.
Niby ten Blade jeszcze jest, ale fu, w taką osobę jak Knajcik, czy po prostu taką osobę, która ma zbroję na dziewięćdziesiąty szósty level i resy z aktu, ma dużo uników ogólnych, jeszcze do tego w P V P dochodzą, no to masakrycznie jest trafić. A włócznika to już w ogóle pominę to, niech to odejdzie w pizdu, bo to jest koszmar naprawdę. Jakby miał morala, napierdalam w niego przez cały dzień i nie umie trafić. Lipa straszna. Nie wiem, kto wymyślał tą grę. No w sumie wiem, to zasrane Koreańce, no ale <laughs> ślepi są, kurwa, czy jak.
<laughs>
Strasznie to zjebali, moim zdaniem. W innych grach tak nie ma. Jest jakiś normalny balans. Każdy trafia w każdego, nawet głupi mag bije krytyczne obrażenia. Tutaj jednak to zrobili trochę inaczej, no. Ale mniejsza o to.
Czyli tak w sumie late game nie wygląda aż tak kolorowo, jak mówisz.
Nie, wojownik moim zdaniem w tej grze jest yy, zmuszony do grania dwoma kartami. Nareszcie co najwyżej możesz się pobawić, zabijając nupy na arenie lub dużo słabszych graczy, z którymi wiesz, że wygrasz bez problemu, nawet bijąc spacją.
No. A...
Wojownik to jedynie war i mnich.
Mhm. A co do arenek, to jak właśnie spoglądasz na, na te areny trzy na trzy? Czy to ci się podoba? Czy tam też właśnie się szkolisz? Yy, czy po prostu tam nie chodzisz albo chodzisz tylko dla hajsu?
U-, uczęszczałem tam jakiś czas temu, teraz mi się nie chce, żaden hajs tam z tego nie leci, większy, a dobieranie drużyny jest po prostu porażką. Ale ogólnie to jest spoko pomysł, ludzie mają co dzięki temu robić, nie?
Mhm.
Pojawia się tam więcej graczy o tej, o danej godzinie, można na przykład od trzynastej zacząć puszczać głośniki, jeśli chcesz coś sprzedać. Więcej ludzi jest zalogowanych w tym czasie. Na przykład taki głupi awatar i inni, <laughs> no ale mniejsza o nich. Ale tam jest też jeszcze problem taki, że dobieranie drużyn, przykładowo są same plus dziewięćdziesiąt, a tutaj dostajesz nagle do P T minus dziewięćdziesiąt, no to, to jest przecież głupie. W poprzed-, y, poprzednich drużynach to zawsze jest jakiś balans, nie? Masz y, dziesięć leveli plus chyba, jakoś tak to tam wychodziło. A tu walą od osiemdziesiątego chyba piątego jakoś tak?
Mhm.
Albo od osiemdziesiątego, już nie jestem pewien, bo nie miałem bardzo dawno żadnego osiemdziesiątego levela w drużynie. Y, Do, do dziewięćdziesiątego dziewiątego, nie? Czyli przykładowo y, trzy nubki mające osiemdziesiąty plus level, nie? Mają nagle walczyć, kurwa, z wojownikiem dziewięćdziesiąty szósty, jakimś łucznikiem dziewięćdziesiąty trzeci i magiem. No to co to jest? Parodia. Jak oni mają wygrać? Nie ma chuja, żeby wygrali.
<laughs> No dokładnie.
<laughs> Chyba żeby tam ci awczeli, no.
Tak, sam Warek by wszystkich powymiatał albo <laughs> ktokolwiek.
Bez sens strasznie, głupi balans. Nie wiem, kto to wymyślał.
A właśnie, powiedz mi właśnie, czemu, czemu nie chcesz wbijać tego dziewięć dziewięć?
No.
Bo znaczy wiem, że mówiłeś, że nie, nie rajcuje cię to bycie w topce i tak dalej i tak dalej, ale czemu właśnie nie chcesz dobić, żeby na przykład, nie wiem, jakieś lepsze E Q mieć później, czy coś w tym stylu?
O. Nienawidzę expić. Nienawidzę. <laughs> Jest to strasznie nudne.
No i co tu dużo mówić. Nie chce mi się zwyczajnie. Chociaż czasami jak na to patrzę, to siedzę na grze przez cały czas w Nosville albo w porcie i kurwa biegam po tych kostkach takich, <laughs> co są tam po chodniku. O.
<laughs>
<laughs> Klikam sobie i robię kółka tak jak teraz.
Ja pierdzielę, no to masz zajęcie, naprawdę.
<laughs> Co wiem.
Zamiast, za-, zamiast iść pozarabiać pieniążki, to nie.
Jest co robić naprawdę.
Po co?
No ale teraz będę dobijał ten dziewięćdziesiąty szósty.
Najwyższa pora, no. A, a co do, co do repki, to repki czemu też nie wbijasz?
No.
Nieładnie to tak?
Nie chce mi się na glac chodzić właśnie. Ja nigdy nie byłem zwolennikiem P T S-ów. Dla mnie to było jeszcze nudniejsze od expa, nie?
Aha.
No ale teraz jak ci mówiłem, no glaca to już jest gówno. Żeby tam coś bić, to musisz iść na Kaligora. Nawet teraz na Kaligorze już nie jest tak fajnie jak na początku, bo w sumie tą elitę tam dobiłem, tak naprawdę.
Mhm.
Ile tam wychodziło na weekend? Jakieś trzysta tysięcy?
No, coś koło tego zazwyczaj wychodzi.
No, no to, to jest sporo, ale jak masz normalnie iść tam bić punkty, to już kurwa, nie wiem, chyba P T S-y byłoby szybciej zrobić. Tak to się nie da.
Okej, to z kolejnym pytaniem lecimy. E, jako że masz ten dziewięć pięć w tym momencie, dobrze mówię? dziewięć pięć, aż sobie sobie zerknę, tak?
Tak. <laughs>
<laughs> To czy w ogóle na twoim levelu, mm, chodzi się na, na właśnie rajdy glacowe, czy chodzicie w ogóle famką na rajdy glacowe, czy te, znaczy dla boksów, czy tak po prostu for fun lub nie wiem, dla, dla pederów, chociaż pedery macie full, full level, więc...
Szczerze, dla boksów. <laughs> Ja przynajmniej tak uważam. No i inni chyba też, tylko tego nie mówią wprost.
Mhm. Czyli nieważne jaki level, i tak na glacę śmigasz.
Tak.
To znaczy po rajdy oczywiście.
Znaczy level. No, no.
<laughs> Dobra, kolejne pytanie. Pytałem też niby Knajcika o to, ale ciebie też zapytam.
Spoko.
Czemu, czemu akurat nie, nie wbijasz broni na, na plus dziesięć?
A, próbowałem moją poprzednią zbroję, co miałem, wbijać na plus dziesięć. Co prawda nie było to dużo prób. Nie wiem, może z czterdzieści łącznie. Więc nie chciało mi się. Stwierdziłem, że w sumie parę osób może na serwerze ma jakieś zbroje plus dziesięć na dziewięćdziesiąty, dziewięćdziesiąty trzeci, że to naprawdę ciężko byłoby wbić, a mam dużo ważniejsze potrzeby, jak, jak zbroja plus dziesięć, która i tak mi dużo nie zmieni tego defa. Knight już to w sumie tam chyba wyjaśniał, nie chce mi się tego wyjaśniać też, bo nie, nie wiem dokładnie jak to działa, coś pewnie pierdolne głupiego i będzie, że jestem lamą <laughs> i się nie znam.
Mhm. <laughs> Więc no, powiem ci, powiem ci generalnie, że już byśmy przystępowali do praktycznie os- ostatniego pytania, powiem ci, bo tak z, y, mój zasób, zasób yy, pytań się już wyczerpał.
<laughs>
Słuchaj, więc jako, że jesteś mistrzem P V P, jako, że rozjebałeś już każdego na, na, na turnieju, to ja się chciałem ciebie spytać, kiedy robimy duel? Nawet możemy teraz na filmiku pójść i, i zrobić.
Nie ma sprawy.
To słuchaj, zdejmujesz zbroję, zdejmujesz resy i dajesz mi się zabić i, zost- i po prostu powiesz, że, że ja jestem najlepszy i że to ja powinienem wygrać ten turniej, dobra?
Spoko.
No to chodź, to idziemy teraz na arenę. Ja sobie tutaj, yy, właśnie tutaj już będziemy wchodzić. No właśnie tutaj tak się skampiliśmy. Chwila, to ja sobie wyjdę w krąg czasu. Arena zwykła czy rodziny?
Chodź na rodzinną, tam będzie lepiej.
Okej. No to słuchajcie, słuchajcie ludzie, dzisiaj robię pojedynek właśnie z Castą, z osobą, która zajęła pierwsze miejsce w turnieju, e, która rozjebała Knajcika, aka Łysego i, i generalnie <laughs> który wyzywa mnie codziennie od geja, pozdrawiam Knajcik. No i, no i właśnie, zobaczycie właśnie jak, jak taka osoba dostaje w dupę, a Yoshi Król wygrywa całą ligę. To...
No teraz to łysemu na pewno włosy nie odrosną. Za dużo stresu będzie miał.
<laughs> Kurde, nie mogę się przestać śmiać, no. <laughs> Dobra.
Jeszcze mu te z brody wypadną, to już w ogóle będzie smutek. <laughs>
<laughs> Dobra, to słuchaj, to tak dyskretnie ściągnij to E Q.
Okej. Już.
Dobra. I, i patrzcie, patrzcie teraz, słuchajcie. Ja mam bardzo dobrą taktykę na holkę. Ja daję okejkę. Patrzcie, i on do mnie podbiega, czy ja do niego podbiegam i, i patrzcie, czaruję go. I on jest w czarodziejskim świecie magicznym. Ja teraz po prostu biegam, on się nie może ruszać. Tak naprawdę on nie wie, co ja z nim robię. Dostał po prostu stuna, zaraz się obudzi. Za trzy sekundy y, odzyska właśnie świadomość. Odzyskał świadomość właśnie teraz. Jak się czujesz?
Kurwa, zajebiście.
No właśnie tak patrzę, że kurczę...
<laughs> Pa, jakie baty dostaję.
Ej, bo... Słuchaj, chyba pijany jesteś, bo tak trafić mnie nie możesz, co? Kurczę no, chce na mnie nadepnąć, walnął mnie tutaj.
Chociaż. <laughs> O, nie udało się.
Nie no, chyba się muszę uleczyć, bo jeszcze mi kryta walnie. <laughs> No podejdź, podejdź, kozaku. O, patrzcie, jakie hity tutaj biją na tych dziewięćdziesiątkach, no. Ale dzielna holka ze wszystkiego się wyleczy.
Aaaa! Kurwa.
I słuchajcie, to jest... Nie!
Czekaj.
Ja, ja tu miałem...
Tego się nie spodziewałem.
Ja tu miałem, patrzcie. I teraz... I teraz, proszę państwa, wygrałem pojedynek z Castą. Jak się teraz czujesz?
Jak pizda.
Czujesz się...
<laughs>
No, dokładnie o to, o to mi chodziło, więc teraz powiedz, powiedz jak jest, jak jest naprawdę, że to ja powinienem dostać nagrodę. No powiedz wszystkim.
No. Powinieneś dostać tą nagrodę, no nie ma co, pokonałeś mnie. Jesteś najlepszy.
No.
Knight nawet by z tobą przegrał, kurwa, no nie ma co.
Dobra. <laughs> Więc dziękuję wam bardzo, dziękuję tobie, że wpadłeś na wywiad i że solowaliśmy się i pokazałeś, jak naprawdę jesteś słaby, tak?
<laughs> No spoko.
<laughs> A teraz tak na serio, weź mi takiego kryta przypierdol. Czekaj, to ja zejdę z holki, żeby ci weszło.
W tej chwili to raczej nie będzie możliwe, bo masz buffa. I znając moje zajebiste szczęście, kiedy będę chciał go wbić, to nie będzie chciał wbić. No to już do tego przywykłem. No widzisz, właśnie takie akcje odpierdalam w porcie. Jak teraz. Tylko że tam celuję kursorem idealnie w te kratki takie, nie? Od chodnika. <laughs>
<laughs> Jej. To jak zobaczycie...
No, bardzo ciekawe zajęcie, wiesz.
Jak zobaczycie, że Casta tak biega naokoło że i, i, i klika, to po prostu wiedzcie, że się nudzi i tam go pogońcie, żeby coś zrobił. To weź mi tego kryta tak walnij z czegoś, no.
Już sekundę. Muszę sobie dać buffa, bo nie trafię.
O kurwa.
O, ej, sorry.
Au!
<laughs>
Dobra.
Ścięło mnie lekko, wiesz, nie widziałem, gdzie strzała.
<laughs> To, to ja ci tutaj uśpię, żebyś mi już nic nie zrobił. Więc dziękuję ci, że y, przyszedłeś do mojego pięknego, zacnego NosWywiadu.
Spoko, nie ma sprawy.
Więc dziękuję wam za oglądnięcie. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!
No, trzymajcie się.